Ludzie, jeżeli chcecie wbić na fajny serwer Discord, na którym będziecie mogli znaleźć ludzi do grania w MTA i inne gry i będziecie chcieli być na bieżąco z moimi wszystkimi filmami, czasem ze mną pogadać i inne rzeczy, wbijajcie na mój serwer Discorda Armia Maxa, link będzie w opisie i zobaczymy się tam. Hej, cześć, witajcie was w kolejnym odcinku z MTA San Andreas na serwerze 4Life. Dzisiaj ze mną mój przyjaciel Dawid.
Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie. Słuchajcie, ludzie, mamy aktualnie 1:30 w nocy.
Bardzo serdecznie.
Wiem, nie było odcinka przez jakiś czas, ale nie graliśmy obydwoje w ogóle przez tydzień na serwerze. I tak chciałem pozdrowić dwie osoby. Kabanoseki i Szymon. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. I w dzisiejszym odcinku pogadamy o... Kurwa, już nie żygaj mi, chłopie.
Dobra, dobra.
Pogadamy o tym, jesteśmy w organizacji. Mnie i Dawida przyjął MRZ do organizacji, którego chciałbym bardzo pozdrowić. I wszystkie inne osoby z organizacji chciałbym bardzo pozdrowić. I ogólnie wszystkie osoby, które zawsze na live'ach siedzą. Wracamy też z live'ami z For Life'a. I tak, to są dwa motorki z naszej organizacji. Właśnie, jak wiecie, ja mieszkam tutaj pod Las Venturas, a organizacja nasza jest pod... Znaczy jest w środku Las Venturas, więc
O pokaz, no, prawie.
sobie jedziemy na crossach, bo według mnie na crossach się zajebiście jeździ. I to było tak, jak do tego doszło, że nas przyjęli w ogóle, to było, na live siedział MRZ i to, czy jesteśmy w jakiejś organizacji, że mówimy, że nie. Się spytał, czy chcemy jakoś założyć, ale podobno strasznie dużo kasy to kosztuje. Więc powiedział, że nas po prostu przyjmie. Autka mamy zajebiste na organizacji, więc fajnie jest. Podjedźmy sobie do niej. Organizacja nazywa się The Visage, czy The Visage. The Visage, jak to kto chce mówić. Jest to ta organizacja tutaj, przy kasynie. Jak widzicie, wielki napis The Visage. Tutaj ostatnio zaczynaliśmy też odcinek ten o driftowaniu, te auta też były z organizacji. I tutaj właśnie jest nasz wielki budynek. Czego ja tylko nie wiem, czy to po prostu organizacja się tak nazywa, bo na budynku to jest tak napisane, czy to się edytuje z tym, jak organizacja też nazwę zmienia. Więc tutaj wjeżdżamy, w ogóle to jest...
Nie, to chyba trzeba samemu zrobić.
Tak? O.
No. Czy do admina napisać, nie wiem.
To jest... A. Tutaj są nasze wszystkie autka, mamy, jak widzicie, mamy Banshee, mamy Buffalo, mamy jakieś Admiral, mamy Stalliona.
Admiral chyba. To jest.
Te auto dalej nie wiem, jak się nazywa, ale jest zajebiste. Kolejny Banshee, tutaj mamy Infernusa, to jest Deluxo mamy, tutaj mamy, nie pamiętam, jak to się nazywa, Super GT, Tutaj mamy ZR-kę, tutaj kolejne Banshee, tutaj znowu jakieś auto, którego nie znam.
Super GT. ZRK.
Kolejne auto, którego nie znam.
Nie wiem, nie wiem.
Co to jest? To jest Admiral, czy co to jest?
Też nie wiem. Nie, to nie jest.
Czy premier? Nie, prezydent.
Też nie.
Tutaj mamy...
Sultan.
O, to Sultan? A to co to jest? A to jest Elegy.
Leci.
Tutaj mamy, nie wiem, jakieś auto. Mamy oczywiście Faggio.
To jest Felcer.
No. Mamy motory. Mamy motor, mamy Faggio, mamy te dwa crossy.
Sanchosy i PCJ.
Tutaj mamy jakieś w ogóle profesjonalne.
Klantal.
Tutaj mamy auto mafii. To auto bierzemy, jak komuś chcemy zajebać, kasę zabrać.
Banana.
No, manana. Tutaj mamy, co mamy tu za dwa auta? O, tutaj jeszcze, co to jest? Klub?
Lub
Klub stoi. Tutaj stoi Mitsubishi.
i Alfa.
Romeo. I tutaj stoją jakieś dwa autka. W ogóle miejsce jest wielkie i organizacje, chyba wszystkie organizacje tak samo w środku wyglądają. Więc tutaj nie ma co tutaj jakoś mówić. Tutaj wejdziemy do środka. To wygląda chyba jak każda inna organizacja, prawdę mówiąc. Nie wiem, nie byłem tutaj, wiecie, wszyscy sobie mieszkamy. Tak naprawdę każdy ma jeszcze swoją chatę. To jest za wielkie, żeby teraz pokazywać, bo tak jak widziałem, inne też wyglądają podobnie. Wejdźmy sobie przed dom. What the fuck? Wejdźmy sobie przed dom. I tutaj... W ogóle to miejsce jest strasznie wielkie, bo tutaj jest ten przód, gdzie my tu głównie tutaj jesteśmy, zawsze auta bierzemy. Tylko nie polecam brania aut, bo kurwa potem płacicie tysiącami za naprawę tych aut. Tutaj jeszcze wcześniej helikopter w środku mieliśmy, na wodzie siedział, ale...
Siedział?
No siedział, no stał na wodzie. Ale gdzieś zniknął. Pewnie MRZ do domu go wziął. A w ogóle jeszcze jakie auta brakuje tam? Te MRZ auto? Bullet jeszcze jest?
No.
I...
Pokaż po prostu listę pojazdów.
No i chuj tam. Jeszcze jakieś inne auta są.
No.
Tutaj mamy fajne garaże, na których
Nikt nie parkuje.
trenujemy nasze drifty. Dokładnie. Tak, wiem, ludzie, nie umiem driftować. Już mi to kurwa mówiliście w ostatnim odcinku. Nie hejtujcie. Takie życie. Szkoda, że tutaj nie ma jakiegoś wyjazdu z tego, tylnego z tej organizacji. I co tak naprawdę, to wszystko jest, co jest w tej organizacji. Tam prawie więcej nie ma. Prawdę mówiąc. I tak ludzie w ogóle, jeżeli wbiliście na mojego Discorda, to zrobiłem też teraz kanał, na którym możecie pisać mi pomysły do odcinków z MTA, na przykład z czego chcecie. Już są chyba dwa pomysły, które na pewno użyję na odcinku, bo są naprawdę ciekawymi pomysłami i będę chciał właśnie z nich zrobić odcinki, więc jeżeli chcecie Dać jakiś pomysł, macie pomysł na odcinek lub chcecie być na przykład też w odcinku i chcecie być pozdrowieni, to wbijajcie właśnie na Discorda, tam z Dawidem. Boże, kurwa, nie żygaj mi.
Dobra, sorry.
<laughs> Siedzimy, czasem gadamy z widzami, raz w roku, ale gadamy. Na live'ach, tam wszystkie informacje też są właśnie zawsze. I tam możecie pisać własne pomysły i szukać ludzi do gier. Więc tak ludzie, to by było, prawdę mówiąc, na tyle w tym odcinku. Chciałem zrobić taki krótki odcinek, ponieważ nie było kilka dni żadnych
U.
Dameson.
U.
Bo kilka dni nie było żadnych odcinków, więc chciałem coś nagrać. I więc dawajcie mi pomysły na odcinki. Coś ty zrobił.
Co?
Coś ty zrobił.
Willy.
O, tu chyba jakaś kolejna jest organizacja? Nie wiem.
Możliwe.
Pewnie to tu jest tyle organizacji na tym serwie w ogóle, że... No, więc to było na tyle w tym odcinku. Dawaj, Dawid, podjedziemy sobie jeszcze pod organizację.
Mhm.
Według mnie ona zajebiście wygląda tak z daleka. To wielkie kasyno z tą nazwą. Autka zajebiste, wszystko zajebiste. Pozdrawiam właśnie też całą organizację. I tak, poczekamy sobie na Davida.
Dawida.
David Beckham.
Mm.
O.
O.
No ludzie, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzisiaj był ze mną mój przyjaciel Dawid.
Tak, byłem też i ja.
Mówił dla was Max. Pozdrawiam bardzo serdecznie i na razie.